Cześć! Powiedzcie mi dzisiaj, ile razy w waszym życiu myśleliście o tym, że to jak żyjemy jako wolni ludzie w dwudziestym pierwszym wieku to jest jedno wielkie oszustwo. Przy takim postępie technologii, przy takich zdobyczach cywilizacji, sensem życia większości osób jest praca, a to nie jest średniowiecze. Cykl życia większości ludzi wygląda tak. Uczę się, żeby się dostać do lepszej szkoły lub na lepszą uczelnię. Znowu się uczę, żeby z dobrym wynikiem skończyć uczelnię, żeby znaleźć dobrą pracę. W dobrej pracy cisnę po osiem dziesięć godzin, żeby uzyskać awanse. Żeby w dalszym ciągu pracować osiem dziesięć godzin dziennie. Every day, każdego dnia, każdego tygodnia, każdego miesiąca i każdego roku. Do sześćdziesiątego piątego roku życia. Średnio, zaczynając pracę w dwudziestym piątym roku życia po studiach, przez czterdzieści lat, every day, każdego dnia, pracować po to, żeby zabezpieczyć podstawowe potrzeby. Wiecie, ile kiedyś pracował chłop pańszczyźniany dla swojego pana w tygodniu? Dwa dni. Resztę pracował dla siebie. A dzisiaj większość osób pracuje pięć dni w tygodniu tylko po to, żeby zabezpieczyć dach nad głową, spłacać kredyt przez trzydzieści lat i mieć co do miski włożyć. No, może nie aż tak w dzisiejszych czasach, bo oczywiście restauracje, ktoś inny gotuje, ktoś inny sprząta, ale wciąż pracujemy całe nasze życie po to, żeby zabezpieczyć podstawowe potrzeby bytu i przeżycia. Luksus kojarzy się z tym, że mamy dwie albo trzy godziny wolne każdego dnia na to, żeby je spędzić według własnych potrzeb albo ze swoją rodziną. Plus weekend, który po pięciu dniach pracy zwykle kończy się ogarnianiem domu, sprzątaniem, zakupami, ewentualnie resetem wieczorem, co robi większość Polaków. Czy to się nazywa rozwój cywilizacji? Czy to jest dwudziesty pierwszy wiek, w którym chcemy żyć? Czy my zdajemy sobie sprawę z tego, że życie przemija na pracy? Co nie jest oczywiście niczym złym. Jasne, że praca jest nam niezbędna, jasne, że dzięki pracy mamy środki do życia, ale jeśli wykonujemy pracę, która jest pracą powtarzalną, odtwórczą, na przykład w dużych firmach i korporacjach, większość z nas tak pracowała i pracuje. Nie rozwijamy siebie jako człowieka, a to jest celem naszego życia. Praca odtwórcza nas wykorzystuje. Oddajemy to, co potrafimy robić, na korzyść firmy, w której pracujemy lub pracodawcy, dla którego pracujemy. Codziennie robiąc to samo.
Codziennie robiąc to samo, jak koń Łysek z pokładu Idy, czy jak była ta książka, albo ten, który w kopalni pracował. Odtwórcza rola nie przynosząca nic budującego ani dla świata, ani dla nas. Najlepszym rozwiązaniem oczywiście jest taka praca, która jest naszą pasją. Wtedy przynajmniej spełniamy swoje potrzeby. Pewnie dziewięćdziesiąt procent z nas pracuje w sposób nierozwijający, w sposób właśnie odtwórczy. Taka praca ma sens tylko wtedy, jeśli mamy jasno postawione szczeble naszego rozwoju, ścieżkę kariery wytyczoną. I o to walczcie w swoich pracach. Ścieżka waszej kariery ma być wam znana, co macie zrobić i w jakim okresie czasu, żeby osiągać kolejne stopnie rozwoju w tej waszej pracy. Przestańmy wszyscy myśleć o tym, że musimy, musimy robić to samo do końca życia. Zwykle olśnienie przychodzi po czterdziestym roku życia. I to nie jest żaden kryzys wieku średniego. Zwykle w tym wieku uświadamiamy sobie, że nasze marzenia i cele nie zostały spełnione. I chcemy je teraz spełnić. I zwykle u mężczyzn kryzys czterdziestolatka czy kryzys wieku średniego to właśnie polega na tym, że wreszcie mam pieniądze, żeby spełnić marzenia z wieku młodzieńczego. Jak mam, to spełniam. Problem pojawia się wtedy, jeśli do tego momentu nie przepracowaliśmy tych czterdziestu lat, nie tyle czterdziestu, co po tej szkole i w tej pracy nie zrealizowaliśmy się na tyle, żeby zabezpieczyć swoją przyszłość. I to jest sedno dzisiejszego odcinka. Do czterdziestego, czy pięćdziesiątego, czy trzydziestego, czy trzydziestego piątego, jak komu to wyjdzie, roku życia, panowie i panie, powinniśmy mieć zabezpieczone swoje wszystkie potrzeby, tak żeby w pewnym momencie, kiedy nasza świadomość i nasze umiejętności są na tyle duże, nie musieć pracować w ogóle albo dla kogoś, żeby móc rozwijać to, co w nas najciekawsze, to żebyśmy my mogli się rozwijać przy okazji pracy, żeby praca nie była tylko po to, żeby przetrwać. Od tego mamy dwudziesty pierwszy wiek, od tego mamy zdobycze cywilizacji, od tego mamy postęp, dostęp do wiedzy, mediów. Wszelkie możliwości stoją otworem. Potrzebujemy doświadczenia, umiejętności, odwagi, pewności siebie. Doświadczenie i umiejętności zdobywamy przez pierwsze dwadzieścia lat kariery zawodowej. I to jest czas, kiedy trzeba naprawdę tyrać. Ale nie po to, żeby przyzwyczaić się do tyrania do końca życia. Po to, żeby w pewnym momencie swojego życia mieć możliwość wyboru. Kiedy przyjdzie do nas świadomość, a do mnie przyszła, że nie możecie pracować odtwórczo, że nie możecie zakończyć swojego życia na pracy.
Bo prawda jest taka, że po czterdziestu latach pracy w wieku sześćdziesięciu pięciu lat przechodzimy na emeryturę, przynajmniej mężczyźni, kobiety trochę wcześniej, i zostaje nam bardzo często dwa lata życia takiego w miarę aktywnego, takiego, kiedy mamy jeszcze siłę, takiego, kiedy żadne cholerne choróbsko nas nie zmoży. I zależy mi na tym, żeby nikt nie żałował po tych dwóch latach, że to były jedyne lata, kiedy mógł spędzić je robiąc to, co chce, albo z kimś, z kim chce. Czy z dziećmi, czy z ukochaną, czy z rodziną, czy ze znajomymi, czy w kraju, w którym chciał. Niestety prawda jest taka, że jeśli przegapimy ten okres i dociągniemy do sześćdziesięciu pięciu lat, będzie odcinek o tym, jak zrobić, żeby ten, ten wiek emerytalny, ten rok, w którym przechodzimy na emeryturę, nie był początkiem końca. Ale ważne jest, żeby wcześniej zorganizować swoje życie. Ważne jest, żeby już wcześniej wiedzieć, co ja chcę robić. Żeby nie czekać ze swo- z realizacją siebie i z realizacją swoich marzeń do momentu, kiedy jest za późno. Bo to wielkie oszustwo polega właśnie na tym. Uczymy się, żeby się uczyć w kolejnej szkole albo na studiach, tam się uczymy, żeby zdobyć pracę, a tyramy czterdzieści lat, żeby troszkę więcej zarabiać. Szczęśliwym rozwiązaniem jest, jeśli ktoś pracuje w zawodzie, który kocha, bo wtedy się spełnia i wtedy to jest sytuacja rajska. Wtedy nic dodać, nic ująć. Drugą możliwością, dość szczęśliwą i fortunną jest, jeśli ktoś buduje markę osobistą lub własną firmę. Buduje coś swojego i coś dla siebie. Przestrzegam przed wiarą w zatrudnienie do końca życia. Z mojego skromnego punktu widzenia, jeśli ktoś wierzy w to, że w, dzięki swoim umiejętnościom będzie miał swój etat wykonywany zawsze, forever, to się grubo myli, bo każdy z nas jest tylko malutkim trybikiem w większym trybie korporacyjnym albo u kogoś. Jedno fałszywe słowo albo inne zdarzenie losowe, cenzura słowna, cokolwiek, uszczerbek na zdrowiu i nie możemy wykonywać tej pracy. Viktor Frankl, austriacki zdaje się, psychiatra, który przeżył Holokaust, powiedział, że celem życia jest poszukiwanie sensu. I tę świadomość uzyskujemy tak zwykle po czterdziestym roku życia. Czasem wcześniej, czasem później. Chodzi o to, żebyśmy mieli możliwość poszukiwania tego sensu, żebyśmy mieli możliwość realizacji tego, kim całe życie chcieliśmy być, a nie musieli pracować do końca życia. Trudne zadanie, trudne. Tym bardziej ci, którzy mnie słuchają, a mają mniej lat, dociskajcie śrubę. Nie czekajcie na awans z nieba. Nie czekajcie z założeniem własnej firmy. Nie czekajcie z realizacją pomysłów waszych na życie.
Bo jeśli przegapicie, to będzie coraz trudniej. Z każdym rokiem i z każdym dziesięcioleciem będzie trudniej zacząć, bo trzeba podjąć większe ryzyko. I jest mniej czasu na rozwój tego pomysłu, który macie w głowie. Po czterdziestce, kiedy przyjdzie takie olśnienie, pozostają cztery możliwe pytania, na które trzeba sobie odpowiedzieć. Czy żyję tak, jak pragnę żyć? Czy jestem w miejscu, w którym wymarzyłem sobie, że będę? I czy żyję właściwym życiem? Takim, jak powinien żyć dojrzały, inteligentny człowiek ze środkowoeuropejskiego, rozwiniętego kraju. Czy to, o czym marzyłem całe życie, spełniam? Czy cieszę się dwudziestosześciodniowym urlopem w ciągu roku? Czyli mniej wolnego od pańszczyzny niż miał chłop pańszczyźniany w średniowieczu w Polsce. dwadzieścia sześć dni urlopu. Łaska pańska. Oczywiście, że ktoś, kto ma firmę, powie, że o, jak mam firmę, to pracuję od zamknięcia oczu do otwarcia oczu, od otwarcia <laughs> oczu do zamknięcia, cały czas. Tak, tylko że budujesz coś swojego. Pracujesz dla siebie, pracujesz w miejscu, które możesz skalować, które w pewnym momencie przyniesie większe zyski niż odcinanie swojego najcenniejszego atutu, którym jest czas. Jedyna rzecz, którą posiadamy, której nie możemy zamienić i sprzedajemy je za stawkę godzinną. Niską. Nie róbmy tak. Nie róbmy tak. Za stawkę godzinną możemy sprzedawać swój czas, jeśli wykorzystujemy to do zdobywania wiedzy, jeśli zdobywamy doświadczenie, jeśli zdobywamy know-how, ale jak tylko go zdobędziemy, spieniężmy go w inny sposób. Spieniężcie go w inny sposób. Czy to będą realizacje waszego hobby, czy to będą inwestycje, czy to będzie zmiana pracy, czy rozwinięcie swojego pomysłu. Róbcie to. Nie czekajcie. Drugie życie czeka na każdego. W następnych odcinkach będzie też o tym, jak poprowadzić swoje życie, jakie drogi można wybrać od najprostszych, najmniej skomplikowanych do tych trudnych, wymagających odwagi, decyzji i wiedzy. I proszę was, przestańcie wierzyć w obietnicę wiecznego szczęścia za etat i za staraniem polityków. Nikt wam, obywatelom, <laughs> nieba nie przychyli. Nikt nie działa dla waszego dobra. Każdy działa dla swoich interesów, dla swojej władzy. Nie wierzcie w patriotów, którzy chcą dla was dobrze, bo nawet jeśli tacy byli, to niestety jeśli są wśród wron, to muszą krakać jak wrony. I nie żeby było tak pesymistycznie. To jest odcinek dla tych, którzy chcą się obudzić z Matrixa, którzy, którzy chcą zobaczyć, że jest inna przyszłość przed nimi, tylko brakuje im odwagi, a czasem świadomości, a czasem mają ślepą wiarę w to, że Wielkie oszustwo, że ucząc się i pracując wytrwale na etacie, dopną realizacji swoich marzeń. Dopną ułamka realizacji swoich marzeń. A wracając do Wiktora Frankla, przypominam, celem życia jest dążenie do poszukiwania sensu. I każdy z was, każda z was ma ten sens w swoim sercu i go zna. Tylko najczęściej boi się go zacząć realizować. Realizujcie, tego wam życzę. Trzymajcie się ciepło. Co niedziela nowy odcinek o osiemnastej. Trzymajcie się, cześć.